Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale EQStrian Vlog. Dzisiaj pomówimy sobie troszkę o motywacji w jeździectwie i o tym, jak jej nie utracić. Serdecznie zapraszam do oglądania. Jeździectwo potrafi być wspaniałą pasją na długie lata. Całkiem normalne w posiadaniu pasji jest posiadanie raz na jakiś czas kryzysów, więc absolutnie nie należy się tym zamartwiać. Jeżeli po dłuższym namyśle stwierdzimy, że jeździectwo nie jest jednak dla nas, to okej, można zrezygnować bez problemu. Jednak jeżeli mamy wątpliwości i chcemy zawalczyć o naszą pasję, to warto znać pewne sposoby na to, jak odzyskać motywację do trenowania. Dziś chciałabym się podzielić z Wami sposobami, które działają u mnie oraz u moich znajomych. Po pierwsze, daj sobie czas. Czasem zdarza się tak, że dużo lepiej i zdrowiej wychodzimy na tym, że zrobimy sobie jakąś przerwę. Wsiadanie na siłę może tylko pogorszyć sytuację, dlatego warto dać sobie chwilę na przemyślenie sprawy, czy jest to nadal coś dla nas, coś co kochamy, czy jednak wolimy zrezygnować z jeździectwa. Czas potrafi naprawdę wiele zdziałać. Po drugie, obejrzyj stare zdjęcia i filmy. Oglądanie swoich starych zdjęć i nagrań z treningów potrafi nieźle zmotywować. Dzięki temu widzimy jasno, jaką drogę już przebyliśmy i na jakim etapie jesteśmy teraz. Takie sentymentalne spojrzenie na jeździectwo może również przywrócić nasze dawne pozytywne emocje związane z pasją. Po trzecie, poczytaj literaturę jeździecką. Chyba nic nie działa na mnie tak motywująco jak zgłębianie wiedzy w danej dziedzinie. Często jest tak, że im więcej się dowiadujemy, tym więcej chcemy się jeszcze dowiadywać i motywacja do stawania się coraz lepszym i mądrzejszym w danej dziedzinie znacznie wzrasta. Dobra literatura jeździecka potrafi naprawdę świetnie zmotywować koniarza do powrotu do treningu. Po czwarte, poszukaj inspiracji. Dzisiejszy świat jest pełen inspirujących sentencji i obrazków, które potrafią nieźle pokrzepić w gorszych chwilach. Takie rzeczy możesz bez problemu znaleźć na przykład na Instagramie czy na YouTubie. Może motywuje Cię jakaś historia znanego zawodnika, a może jakieś konto na Insta sprawi, że znów poczujesz to coś. Warto zobaczyć i się przekonać. Po piąte, wrzuć na luz. Czy na pewno musisz tylko ciężko i regularnie trenować? Każdy raz na jakiś czas potrzebuje chwili oddechu. Zdarza się, że na brak motywacji działa terapeutycznie samo przebywanie z końmi bez większej presji. Może dobrze Ci zrobi luźny teren z przyjaciółmi albo zabawa z koniem na pastwisku. Często takie aktywności pozwalają wyzwolić z siebie pełno pozytywnych emocji, a czasem nawet przypomnieć sobie, co tak naprawdę pokochaliśmy w jeździectwie. Motywacja to bardzo ważny czynnik, jeżeli chodzi o rozwój osobisty, dlatego warto poznać swoje własne sposoby na zażegnanie kryzysów jeździeckich. Dzięki temu możemy łatwiej i szybciej wyjść z dołka, przez co będziemy czuć się zdecydowanie lepiej, robiąc to, co kochamy. Jeżeli macie jakieś swoje własne sposoby na zażegnanie kryzysu jeździeckiego i wzmocnienie motywacji, to koniecznie napiszcie o nich w komentarzach. Ja mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał i był ciekawy. Zapraszam Was na Facebooka, Instagrama oraz grupkę Equesta i się z Wami żegnam. Do zobaczenia i cześć!